Czy to się jakoś będzie nagrywało i potem będzie dostępne, czy to tylko live live?
To jest live na YouTube'a od razu. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jest ze mną Michał Rysiek Woźniak z Fundacji Wolnego i Otwartego Oprogramowania.
Tak jest.
Na Waszej stronie znalazłam opis tego, czym się zajmujecie. Jednak uważam, że mogło być to trudno wyjaśnione i chciałabym, żebyś to przetłumaczył. Fundacja realizuje działania przeciwdziałając...
Tu możesz się zatrzymać.
Dobrze.
To jest oczywiście opis oficjalny z naszej oficjalnej strony internetowej. I on musi być taki bardzo mądry, ponieważ składamy aplikacje o granty i różne inne dziwne rzeczy i wchodzą osoby, które bardzo lubią tego typu opisy. Natomiast to, czym się zajmujemy, to jest promowanie wolnego i otwartego oprogramowania. Wolne i otwarte oprogramowanie to są programy pisane w takim modelu, w jakim tworzona jest Wikipedia, tak? To znaczy każdy może skopiować, ściągnąć, każdy może uruchomić w dowolnym celu, każdy może zmodyfikować, tak? Każdy może ulepszyć ten program i rozpowszechniać dalej razem ze swoimi ulepszeniami. I to powoduje, że tworzy się społeczność ludzi tworzących jakiś program, na przykład Firefox, OpenOffice, LibreOffice, Linux. To są programy i systemy operacyjne, które są tworzone w dużej mierze przez wolontariuszy, bo firmy też się włączają, ale w dużej mierze przez wolontariuszy w takim modelu właśnie jak Wikipedia, czyli twórzmy razem, tak? Dzielmy się i przede wszystkim udostępniajmy sobie te prawa do robienia fajnych rzeczy z tym oprogramowaniem, nie zamykajmy się jakoś licencyjnie, nie blokujmy swoich działań.
Na waszej stronie było też napisane, że działania fundacji skierowane są w pewnej części do organizacji pozarządowych. Czy możesz opowiedzieć nam, co dokładnie dla nich robicie?
Jasne. Przede wszystkim nawiązujemy kontakt i przede wszystkim mówimy organizacjom pozarządowym, że jest oprogramowanie, które jest dostępne za darmo, które jest bardzo dobrej jakości, które spełni ich potrzeby i które po prostu mogą normalnie, legalnie wykorzystywać, oszczędzając tym samym spore koszty licencyjne, prawda, za oprogramowanie zamknięte. I oszczędzając też sobie bardzo często wielu, wielu problemów. Tak? Oprogramowanie zamknięte niestety jest bardzo często tworzone w takim modelu, że jeżeli coś producentowi nie pasuje, to ty tego i tak nie dostaniesz, tak? Nawet jeżeli chcesz zapłacić, nawet jeżeli chcesz się jakoś włączyć w rozwój, nie możesz, tak? Jeżeli jest to oprogramowanie wolne i otwarte, masz źródła, czyli masz taki przepis na ten program i jeżeli jesteś informatykiem albo znasz informatyka, tak? Tutaj troszeczkę upraszczam, ale w zasadzie tak to działa, tak? Że możesz ściągnąć źródła tego programu, ulepszyć, zmienić ten program, nawet jeżeli oryginalna organizacja, która to rozwijała czy rozwija, nie chce ci pomóc, sam czy sama możesz to ulepszyć, zmienić. Pokazujemy to oczywiście też na własnym przykładzie, tak? Wszystkie komputery w fundacji stoją na wolnym oprogramowaniu.
Nie płacimy kosztów licencyjnych, tak, nie ponosimy kosztów licencyjnych, używamy Linuxa, używamy OpenOffice'a. W naszych projektach, dla naszych uczestników projektów również przygotowujemy Linuxy na przykład na pendrive'ach i dzięki temu, że to jest wolne oprogramowanie, możemy ten system, który dajemy naszym użytkownikom do naszych projektów, dostosować dokładnie do naszych potrzeb i do potrzeb naszych użytkowników.
Czy na Woodstocku jesteście jako wy w namiocie, czy z kimś współpracujecie?
Nasze tak zwane stoisko wolnościowe to są w tej chwili 4 organizacje. To się z roku na rok troszeczkę zmienia. W tym roku jest to Fundacja Wolnego i Otwartego Oprogramowania, czyli my. Jest to Hackerspace Warszawski, czyli taki, nazwijmy to, klub Majsterkowicza dla ludzi technicznie zakręconych, to jest z dużą wiedzą, nie tylko techniczną, również artystyczną. Tam się pojawiają ludzie, którzy potrafią rzeźbić, którzy potrafią malować. Mamy pięknie pomalowane ściany. I dzięki temu, że jest takie miejsce, powstaje pewien ferment, tak? Pewne rzeczy się dzieją, pewne projekty są realizowane. Kolejną organizacją jest Fundacja Wolna Kultura. To jest fundacja promująca podobny pomysł na rozwój kultury, jak my promujemy pomysł na rozwój oprogramowania, tak? Czyli kultura rozpowszechniana na wolnych licencjach, kultura dostępna dla każdego, kultura, którą można pobrać, ściągnąć, zmodyfikować, ulepszyć, zremiksować, pokazać znajomym, puścić w świat, tak? Mi się ten pomysł bardzo podoba, ponieważ kultura z samej swojej istoty działa na remiksach, byśmy dzisiaj powiedzieli, ale po prostu jest to interpretacja interpretacji czegoś, co ktoś kiedyś, tak? Więc blokowanie tego przez tak restrykcyjne prawo autorskie, jakie mamy w tej chwili, jest moim zdaniem bardzo niefortunne i cieszę się, że Wolna Kultura dołączyła do nas na stoisku i stara się promować ten pomysł na taką kulturę dostępną i możliwą do remiksowania. I czwartą organizacją jest Fundacja Panoptykon. To jest organizacja pozarządowa, która walczy o nasze wolności obywatelskie w internecie, tak? Nie tylko w internecie, ale upraszczając można powiedzieć, że w internecie w domenie cyfrowej. W tej chwili mamy jako społeczeństwo, nie tylko zresztą w Polsce, problem, znaczy pewien poważny problem. Problem polega na tym, że pojawiły się nowe media, pojawiły się nowe metody komunikacji, takie jak internet właśnie, takie jak media społecznościowe, ale nie mieliśmy czasu jako użytkownicy przyzwyczaić się do tego i nie mieliśmy czasu tak naprawdę zrozumieć, jakie to niesie ze sobą zagrożenia, tak? I dlatego dla wielu osób dobrze brzmią pomysły cenzury internetu, tak? Wycinania pewnych rzeczy z internetu. Dlatego politycy bardzo często wpadają na pewne genialne pomysły, z którymi potem trzeba walczyć. No i to robi Fundacja Panoptykon, tak? Fundacja Panoptykon stara się właśnie zaszczepić te wolności i prawa obywatelskie, do których jesteśmy przyzwyczajeni, które które rozumiemy w świecie analogowym, do tej domeny cyfrowej, tak żebyśmy my rozumieli, dlaczego cenzura jest zła na przykład, tak, dlaczego to, co zrobił Snowden, jest dobre, dlaczego informacja o tym, że jesteśmy nadzorowani, jest ważna i dlaczego ten nadzór niekoniecznie jest najlepszym rozwiązaniem. No i żebyśmy potem na polityków też mieli jakiś wpływ. Takim przykładem tego, jak taka współpraca między organizacjami, tak Panoptykonem, Fundacją Wolnego i Otwartego Oprogramowania i wieloma innymi organizacjami, które współpracowały wcześniej przy AntyACNA, jak może zaowocować, była w zeszłą sobotę najkrótsza na świecie debata na temat cenzury internetu. Tak? W Polsce minister sprawiedliwości pozytywnie wypowiedział się o pomyśle cenzurowania pornografii w Wielkiej Brytanii i powiedział, że warto zastanowić się nad wprowadzeniem tego w Polsce. Na szczęście już wieczorem premier Tusk i minister Boni absolutnie odżegnali się od tego pomysłu. Mam nadzieję, że takie debaty będą tylko krótsze. Tak.
Dobrze, czy możesz powiedzieć nam teraz, jak wygląda wasze stoisko na przystanku Woodstock?
No, jednym hasłem disco kula. Mamy piękną kulę dyskotekową, która rozświetla nasze stoisko w nocy. Okazało się, że jak wyłączymy reflektorki i świeci słońce, to rozświetla również w dzień. To była miła niespodzianka. Mamy duży biały namiot. Namiot jest podzielony na dwie części. Część taka, powiedzmy sobie, wystawowa to jest miejsce, gdzie każdy może przyjść prosto z ulicy, zapytać, zobaczyć, poczytać, wziąć ulotki, poczytać materiały, zapoznać się z tym, co robimy. Jest druga część warsztatowa, która od strony ulicy jest zamknięta, trzeba wejść przez tę część otwartą i w tej części, jak sama nazwa wskazuje, robimy warsztaty. Robimy warsztaty z takich podstawowych rzeczy, jak co to jest wolne oprogramowanie, że Linux nie gryzie, tak, że to nie jest czarna konsola i białe literki, tylko to jest ładny system operacyjny, gdzie tak naprawdę wygoda pracy bardzo często przewyższa to, co znamy z innych alternatywnych, zamkniętych systemów operacyjnych. Informujemy na tym warsztacie, że można używać tego legalnie, że można tego używać za darmo, tak, że można to wdrożyć w swojej organizacji czy w swojej firmie. Drugim warsztatem jest warsztat ochrony prywatności, tak, to znaczy jak klikać, żeby nie dać się wyklikać na szaro, tak? Czyli to troszeczkę właśnie bardziej już w domenie Panoptykonu. Co robić, żebyśmy nie byli śledzeni w internecie albo żeby nie było tak łatwo nas śledzić, tak? Jak dbać o naszą prywatność, jak dbać o to, żeby nikt nam nie zrobił, mówiąc kolokwialnie, kuku, tak? I dlaczego złym pomysłem jest wrzucenie zdjęcia z pijanej imprezy publicznie do sieci, ponieważ internet nie zapomina, tak? To są takie bardzo proste rzeczy, o których zwykle nie myślimy. Jakoś tak się dzieje, że nie przenosimy pewnych rzeczy ze świata analogowego, gdzie mamy firanki i nie chcemy mieć kamery w ubikacji, nie przenosimy do świata cyfrowego, gdzie dzielimy się wszystkimi naszymi najskrytszymi sekretami z całym światem i w ogóle się nie zastanawiamy nad konsekwencjami. Także te konsekwencje staramy się pokazać. Trzeci warsztat to jest warsztat z modelowania i grafiki 3D na wolnym oprogramowaniu. Na przykład film Warszawa 1935 w dużej mierze był zrobiony na wolnym oprogramowaniu. Tego o tym niewiele osób wie. Ale są programy, które są bardzo dobre, które mają odpowiednie funkcjonalności. Są na stoisku graficy, którzy używają tych programów, chętnie pokażą, jak można tworzyć sztukę, jak można tworzyć modele 3D na wolnym oprogramowaniu. I czwarty warsztat to jest tworzenie muzyki na wolnym oprogramowaniu. Tak? Znaczy jak możemy stworzyć muzykę od zera, nawet bez instrumentów, tak? Używając syntezatora, potem miksowania i tworzenia muzyki. To są takie podstawowe warsztaty, które prowadzimy. Poza tym jest jeszcze kilka różnych innych, na które się w międzyczasie pomysły pojawiają, ale to zapraszam na stoisko, tam jest pełna lista razem z rozpiską godzinową.
Chciałam jeszcze tak na koniec zapytać, czy jest duże zainteresowanie waszym stoiskiem?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Jak co roku zresztą, jesteśmy tutaj już któryś raz i za każdym razem jesteśmy pozytywnie zaskoczeni zainteresowaniem. Ludzie przychodzą, ludzie pytają. Okazuje się, że jest bardzo dużo Linuxiarzy na Woodstocku, tak? Też przychodzą i wspierają nas duchowo, czasem wręcz przychodzą i pomagają. Takim przykładem tego zainteresowania nie prowadzimy statystyk, tak? Nie zliczamy sobie, ile osób przychodzi. Natomiast parę lat temu, chyba w 2009 roku, przywieźliśmy ankiety na Woodstock. Myśleliśmy sobie, no ile potrzebujemy ankiet na Woodstock, komu się będzie chciało na Woodstocku wypełniać dwustronicową ankietę na temat jakiegoś nudnego oprogramowania. Przygotowaliśmy ich 1500, uznając, że na 3 dni to w zupełności wystarczy, rozeszły się w 8 godzin. I to był dla mnie taki sygnał, jakie jest zainteresowanie tak naprawdę, bo jak się stoi na stoisku i tam cały czas pracuje i opowiada i tak dalej, to się nie widzi tego, nie liczy się tego, ile tych osób naprawdę przychodzi, a potem się okazuje, że to zainteresowanie jest naprawdę ogromne.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że widzimy się wkrótce.
Dziękuję.